Cześć, witam na kanale Procent Składany. W tym filmie po raz kolejny przyjrzymy się spółce Mercator Medical. Tylko w ciągu ostatniego tygodnia cena akcji tej spółki spadła o około 30%. W dalszej części tego filmu postaram się popatrzeć i zrozumieć, dlaczego tak się stało i co to oznacza dla przyszłości tej spółki, dla wyników, a także dla ceny akcji. Postaram się porównać ją z największym konkurentem i następnie spojrzymy na DCF, żeby zobaczyć, czy może takie niskie poziomy cenowe to już jest dobry moment, żeby zacząć inwestować w tę spółkę. Także zainteresowanych zapraszam na dalszą część filmu. Najpierw dla przypomnienia spójrzmy sobie, co się dzieje z ceną akcji Mercatora. Od roku cały czas praktycznie spada. Teraz, gdybyśmy rok temu zainwestowali, no to zaliczylibyśmy spadki rzędu 80%, a od czasu, kiedy ja pierwszy raz chyba spojrzałem, zdaje się gdzieś to było w sierpniu, no to mamy tutaj 60% spadek. No i teraz w ciągu ostatnich kilku dni, tak jak wspominałem, kolejne około 30% spadku, tutaj bardzo, bardzo taki wyraźny, szybki spadek, no i potem coraz tylko gorzej. No i co na to wpłynęło? Na to wpłynęły informacje, przede wszystkim był to raport, pierwszy raport bieżący z tego roku, który to właśnie pokazuje szacunkowe wyniki za ostatni kwartał 2001 roku, za ten czwarty kwartał. No i ten raport jest bardzo krótki, lakoniczny, nie ma tutaj żadnego komentarza w zasadzie. No i jest pokazane, ile zysków udało im się wygenerować w ostatnim kwartale. No i ten zysk jest negatywny, czyli firma przyniosła prawie 8 milionów złotych straty. No i teraz najwyraźniej wszyscy myśleli, że ta spółka będzie cały czas generować zyski. No stało się inaczej. Co więcej, jakoś zaraz później wyszła kolejna informacja, tym razem, że Mercator najprawdopodobniej nie będzie ani kupował swoich akcji, ani wypłacał dywidendy za ten 2021 rok. No i to kolejny raz tę cenę po prostu ściągnęło w dół. No i tutaj widzimy kwartalne wyniki Mercatora. I jeżeli patrzymy na zyski netto kwartał po kwartale, no to pierwsze jakieś takie pozytywne efekty niespodziewanie pokazały się w pierwszym kwartale, już w pierwszym kwartale 2020 roku. Przypominam, wtedy właśnie zaczęły się te całe choroby. No i później było tylko lepiej. Naprawdę wspaniałe wyniki i w sumie chyba w całym tym 20 roku zarobili około miliarda netto. No i to pociągnęło za sobą bardzo, bardzo duże przepływy finansowe pozytywne i mieli no, mnóstwo gotówki, zdaje się tam 700 czy 800 milionów gotówki w banku. No ale właśnie tak jak można się było spodziewać i ja z takiego założenia wyszedłem, że to będzie bardzo krótkotrwałe. I już w pierwszym kwartale 2021 roku mieliśmy przykład, że ten bardzo, bardzo szybki wzrost wyhamował. No i bardzo szybko po prostu te zyski zeszły na ziemię, aż w ostatnim kwartale było niecałe 40, znaczy w trzecim kwartale niecałe 40 milionów, a teraz widzimy tutaj jeszcze to jest nieuwzględnione, ponieważ nie ma oficjalnego raportu. Oficjalny raport będzie dopiero w marcu, jeśli się nie mylę. Także tutaj nie są uwzględnione, no ale widzimy wielki pik na pandemię i teraz już wracamy do poziomu sprzed pandemii. No i teraz pytanie jest takie, czy te 7 milionów straty to jest coś, czym powinniśmy się aż tak bardzo przejmować. Tutaj moim zdaniem trzeba jednak poczekać na wyniki raportu, żeby ocenić, czy ta strata netto, no, czy jest faktyczną stratą, czy tylko na papierze, bo może się tak zdarzyć, że na przykład jest ona, ta strata generowana na papierze z uwagi na zmniejszenie wartości aktywów. I wtedy nie jest to tak naprawdę strata gotówkowa, tylko no, wydali dużo pieniędzy na jakieś aktywa, na jakieś może surowe materiały, albo na właśnie te sprzęty medyczne, którymi handlują i w obecnej sytuacji ceny poleciały na łeb na szyję i tak samo wartość tych aktywów też poleciała na łeb na szyję i to trzeba uwzględniać w takich właśnie wynikach netto. Więc może to być spowodowane tym, nie wiemy ile, moim zdaniem będzie bardzo ważne, ile mają przychodów i wynik operacyjny będzie istotny, żeby ocenić wpływ na dalszą, no powiedzmy na cały 2022 rok. Wspominałem, że porównam Mercatora do największego konkurenta, czyli to będzie Top Glove. I tutaj mieliśmy bardzo podobną sytuację, no ten sam biznes. I tutaj, co można zauważyć, że te wzrosty nie były tak spektakularne. No tutaj pięciokrotny mniej więcej w szczycie był wzrost względem początku 2020 roku, a jak spojrzymy na Mercatora, no to tutaj mieliśmy już tego wzrostu ponad 6000%, tak? Czyli 60-krotnie wzrosła cena tych akcji. No i to jest dużo wyższy poziom, z którego cena tych akcji no, ma skąd spadać.
No jeżeli przyjrzymy się wycenie tej spółki Top Glove, no to widzimy, że tutaj w zasadzie już wszystkie te zyski zostały wyeliminowane. W zasadzie wróciliśmy do poziomu sprzed pandemii, no jest 35% lepiej. Także cały czas powiedzmy ludzie, którzy inwestowali przed pandemią, są do przodu, no ale trajektoria jest dość, dość wyraźna. Kieruje się ta spółka do poziomów sprzed pandemii i to nie bez powodu, bo jeżeli spojrzymy na przychody, no to właśnie jest dokładnie taka sytuacja jak przed pandemią. Tutaj mamy no, ten kwartał, który jakby rozpoczynał pandemię na poziomie 300 milionów dolarów, teraz mają no niecałe 400, także jest trochę lepiej i można uzasadnić w ten sposób ten powiedzmy wzrost ceny akcji, który pozostał na poziomie tych około 30%. No, przychody też wzrosły, więc zyski też pewnie jakoś tam za tym podążają. No też mamy wyższą zyskowność niż była przed pandemią. Także to ma jakieś uzasadnienie. A jak to wygląda w przypadku Mercatora? No tutaj właśnie ten zysk, który zaistniał powiedzmy od czasu pandemii, cały czas jest na poziomie około 400%. Czyli tutaj jest jeszcze bardzo, bardzo duża droga do powrotu do tych poziomów cenowych sprzed pandemii. No, trzeba by się zastanowić, czy wtedy faktycznie ten poziom był uzasadniony. No, w każdym razie na pewno wycena Mercatora była dużo, dużo bardziej napompowana niż tego dużego konkurenta. No tutaj polski rynek jednak kieruje się trochę swoimi prawami i ta euforia była znacznie, znacznie większa i bardziej nieuzasadniona. Także no, tutaj czy to jest dołek, no to każdy musi zdecydować za siebie, jakie ma w tej kwestii zdanie. Ja uważam, że jest bardzo, bardzo duże prawdopodobieństwo, że to jeszcze nie jest dołek, że dopiero na poziomie właśnie jak będziemy gdzieś w granicach tych przed, no powiedzmy z tego 2020 roku, wtedy możemy mówić o dołku powiedzmy, czy o ustabilizowaniu się ceny, a tak swoją drogą nie wiemy, jak de facto będzie się dalej sytuacja układała. No może ta sytuacja na rynku znowu się zmieni na korzyść Mercatora, w związku z czym znowu ceny mogą pójść w górę. No, zakładając to, co się dzieje obecnie, widzimy, że no, przychody najprawdopodobniej będą bardzo mocno cały czas spadały do poziomów sprzed pandemii, tak jak to miało miejsce w przypadku tego konkurenta Top GLOF. I ja bym to brał, powiedzmy, jako taki punkt odniesienia do tego, czego można się jeszcze spodziewać, jeżeli chodzi o Mercatora. No i teraz możemy spojrzeć na ten arkusz DCF, to jest cały czas ten sam, który był używany wcześniej. No i teraz możemy już, powiedzmy, przyjąć, że te wyniki na poziomie te minus 7,7 faktycznie się sprawdzą za czwarty kwartał. No i to obniża nam to najprawdopodobniejszy wynik za 2001 rok do około 430 milionów złotych. No i teraz jakby na wycenę tutaj było 101, no to nie miało tak dużego wpływu. Dlaczego? Ponieważ na tą wycenę DCF wpływa przede wszystkim no, suma przyszłych przychodów, jeszcze na dodatek zdyskontowana o te 13% powiedzmy, tutaj też każdy może sobie ustalić, ile uważa, ile tego zwrotu by oczekiwał. Także jeden kwartał nie będzie miał dużego wpływu. Tylko teraz trzeba będzie sobie wywnioskować, ile tych zysków będziemy mogli się spodziewać w kolejnych latach. No i wygląda na to, że ten spadek był naprawdę dramatyczny i znacznie szybszy niż no, powiedzmy uwzględniałem w poprzednich analizach. No i tak jak mówiłem, te analizy bardziej służą do tego, żeby określić, ile tego zysku musiałoby zaistnieć, żeby uzasadnić wyceny, które dzisiaj mamy. No i powiedzmy w zależności od naszych przewidywań możemy sobie wyrobić zdanie, ile jesteśmy dzisiaj w stanie płacić. No i teraz pytanie, czy możemy się spodziewać tych 200 milionów, czy nie? No, biorąc pod uwagę ostatnie dwa kwartały, no to ciężko, ciężko naprawdę powiedzieć. Moim zdaniem bardzo jest prawdopodobne, że to spadnie już tylko do 100, czy może, no, jakby to spadło już do 100 i się utrzymało, no to widzimy, że ta dzisiejsza wartość jest sporo mniejsza, ale cały czas wyższa od ceny, którą dzisiaj trzeba płacić. Także teraz na ten moment wygląda na to, że rynek wycenia tą spółkę tak, jakby miała już w przyszłym roku osiągnąć te 40 milionów, czyli tyle, przypominam, co mniej więcej na podobnym poziomie były zyski za trzeci kwartał i już tak roczne wyniki miała, czyli bardzo szybki spadek i utrzymanie się na tym poziomie zyskowności.
No i czy to się sprawdzi, no to tylko czas pokaże. Tak jak mówię, nie wiemy, czy ten spadek, ta strata tutaj, no to jest faktycznie strata spowodowana de facto działalnością operacyjną, czy to jest tylko papierowa strata wykazana z uwagi na spadek wartości aktywów. Także na chwilę obecną ciężko jest powiedzieć, czy tak szybko zejdziemy do tych poziomów, a może też się tak stać, że tutaj będzie jeszcze większy spadek, czyli wrócimy de facto do poziomów sprzed pandemii. No może niech to będzie tak, o. I wtedy faktycznie no już przepłacamy. To wszystko, mówię, zależy od tego, co uważamy, że jest prawdopodobne w kolejnych latach. No i teraz moim zdaniem jest to całkiem prawdopodobny scenariusz, biorąc pod uwagę poziomy przychodów, które widzieliśmy w tej firmie Top Glove. No tutaj są nieznacznie tylko zwiększone w porównaniu do sytuacji sprzed pandemii. No i to jest też raport z listopada. Nie wiemy, co pokażą w kolejnym raporcie. No nie sądzę, żeby to jakoś nagle te ceny miały spaść, chociaż może też tak się zdarzyć. W każdym razie na tą wycenę DCF ma wpływ przede wszystkim ocena czy przewidywania, które możemy robić na temat kolejnych lat, a nie tylko jednego kwartału. Także ta jedna strata nie ma tak naprawdę dużego znaczenia. No i tutaj moim zdaniem w tym momencie można by przejść do spojrzenia z drugiej strony. Czy może ta cena, być może nawet to nie jest dołek, tego nigdy się nie dowiemy, znaczy z czasem się dowiemy, ale nie jesteśmy w stanie przewidzieć, ale możemy spojrzeć na wycenę tej spółki, właśnie biorąc pod uwagę inne czynniki. No i teraz, żeby ocenić wartość spółki, w tym momencie trzeba spojrzeć na wycenę. No i wycena tej spółki w chwili obecnej to jest 770 milionów, trochę więcej. I no, na tym poziomie trzeba zwrócić uwagę, że w chwili obecnej firma Mercator ma w banku 530 milionów, czyli pomału zbliżamy się do sytuacji, w której spółka, cała spółka razem z fabrykami i tak dalej, jest wyceniana na poziomie gotówki netto, czyli to już jest po odliczeniu długów. Jeżeli dobrze rozumiem ten komentarz, to to jest właśnie wartość tej gotówki po odliczeniu długów, czyli na czysto mają 530 milionów, a cała spółka jest wyceniana na 770, czyli naprawdę już jesteśmy blisko.
Kolejna sprawa, na którą może warto byłoby zwrócić uwagę, to jest też raport, jeden z ostatnich raportów z poprzedniego roku, gdzie mamy kupowanie przez insiderów. No może nie jest to jakieś kolosalne kupowanie, ale ktoś związany z Żyzynowskim zainwestował na poziomie 100 zł za akcję. Także no, obie te informacje no, może nie są jakieś przesądzające, bo tak jak wspominałem w poprzednich filmach, gotówkę bardzo łatwo jest zmarnować, tak? Czyli jeżeli spółka zainwestuje źle, to po prostu może zmarnować gotówkę. Jest wcale nie trudno o to. Wydaje mi się, że taki przykład był w Stalprofilu czy w którejś innej spółce, że zainwestowali bardzo dużo w rozwój, zdaje się w Norwegii czy gdzieś i wszystko spaliło na panewce, czyli zmarnowali pieniądze. Także tutaj też możemy mieć podobną sytuację, szczególnie biorąc pod uwagę efekty zarządu, no po prostu wyniki, jakie ta spółka uzyskiwała przed pandemią, czyli trochę na plus, trochę na minus, generalnie nic specjalnego. Plus no, te wszystkie no, insider trading, te całe kupowanie, sprzedawanie akcji po tych zawyżonych poziomach przez członków zarządu i tak dalej. No to o tym wszystkim, jak ktoś nie widział, to zobaczcie te poprzednie filmy. Tam naprawdę moim zdaniem to było no, skandaliczne zachowanie. No i tutaj trzeba by sobie wyrobić zdanie, czy mamy, czy nie mamy zaufanie do zarządu, biorąc pod uwagę no właśnie tą gotówkę. Czy wydaje nam się, że dobrze ją zainwestują, czy nie dobrze zainwestują. Druga sprawa jest, że oni faktycznie chyba, zdaje się, tam około 20 czy 25% zwiększyli produkcję, czyli teoretycznie, jeżeli ceny nawet wrócą do starego poziomu, to się można spodziewać przynajmniej wzrostu przychodów o te 20% względem sytuacji przed pandemią z uwagi na nowe moce produkcyjne. Albo no, jest taka możliwość przynajmniej, że nawet jeżeli wszystko wróci do normy, to będą w stanie troszkę więcej produkować, ale czy będą produkować zyskownie, no to jest inna kwestia. No, tymi fabrykami, które mieli przed pandemią, nie byli w sposób ciągły, powiedzmy, w stanie wykazywać zyskowności, także wcale nie ma gwarancji, że tą zyskowność będą pokazywali teraz. Na koniec możemy jeszcze spojrzeć na moich ulubionych analityków. No i tutaj mamy właśnie historię rekomendacji dla spółki Mercator Medical. No i w chwili obecnej wreszcie tutaj mają rekomendację sprzedaj na poziomie 126 zł.
I cenę docelową na 123. Także no wreszcie zmienili zdanie, żeby już nie trzymać, tylko żeby sprzedawać. No ale cena docelowa na poziomie 123, przypomnę, to jest prawie dwa razy wyżej niż ta cena, którą obecnie płacimy za akcję tej spółki. Także no, tu zostawiam każdemu do indywidualnej oceny. Kolejny raz mamy właśnie przykład, że nie ma tak naprawdę sensu ufać temu, co rekomendują analitycy. Jeżeli nie zrobiliśmy własnych, powiedzmy, analiz, jeśli nie sprawdziliśmy samemu, nie mamy swojego zdania wyrobionego na podstawie jakichś tam danych, które byliśmy w stanie zebrać, to na pewno rekomendacja analityka nie jest wystarczająca do tego, żeby podejmować decyzję o inwestowaniu własnych pieniędzy, no bo to są pieniądze, na które ciężko pracujemy i wrzucać je na giełdę bez przekonania, bez poparcia analizami, własnymi analizami, no jest po prostu bardzo, bardzo ryzykowne, a przede wszystkim może się skończyć tak właśnie, że ktoś sprzeda w panice, bo kurs spadnie i wtedy, jeżeli nie mamy przekonania co do wartości spółki, no to bardzo ciężko może być no, utrzymać nerwy na wodzy i nie sprzedać, bo jeżeli w chwili obecnej podążalibyśmy za wyceną tego pana, uważamy, że spółka jest warta 123 zł za akcję, to powinniśmy kupować. Powinniśmy kupować jak najęci, bo naszym zdaniem cena powinna wrócić do tego 123 zł, tylko kwestia czasu, bo świetlana przyszłość, tak dalej, tak dalej. A jeżeli tylko spojrzeliśmy na taką wycenę bez zrozumienia, bez poparcia własnymi analizami, no to niestety, ale może się okazać, że spanikujemy, bo nie mamy przekonania i teraz zamiast dokupić, to sprzedamy. Czy ta wycena jest rozsądna? No to też zostawiam do oceny każdemu z Was. Trzeba, żeby <laughs> właśnie wiedzieć, no to trzeba poczekać na raport i zobaczyć, czy jesteśmy w stanie jakoś ekstrapolować te wyniki, które Mercator uzyskał w ostatnim kwartale na kolejne kwartały. I wtedy ewentualnie możemy jakoś starać się te estymacje robić na cały 22 i 21 rok i jakoś na tej podstawie podejmować decyzję o inwestowaniu czy nie inwestowaniu w tą spółkę. Także, żeby podsumować, ja cały czas podtrzymuję swoje zdanie, że w spółkę Mercator nie będę inwestował, że nie jest warta tych pieniędzy. No na pewno nie na poziomach 180 zł, a na tych poziomach, no to mówię, jest zbyt wcześnie, żeby ocenić, bo po prostu nie mamy pełnych danych. Same raporty o tym, ile mają tam straty netto, nie mówią nam wystarczająco, żeby wyrobić sobie zdanie o tym, jakie potencjalnie wyniki spółka może uzyskać w przyszłym roku. Dlatego ewentualnie za te 2 czy 3 miesiące pod koniec marca będzie raport, wtedy może zrobię kolejny film z update'em i sprawdzimy, czy jesteśmy w stanie, powiedzmy, jakoś no, ustalić tą wartość spółki na poziomach wyższych niż obecnie, czy za te 2 miesiące niż będzie cena i wtedy być może nawet byłbym skłonny zainwestować, chociaż raczej nie, biorąc pod uwagę te inne czynniki, czyli właśnie zaufanie do zarządu. Ja uważam, że to jest bardzo ważne i jeżeli zaufanie do zarządu, powiedzmy, jest nadszarpnięte, a moim zdaniem jest bardzo mocno nadszarpnięte z uwagi na te transakcje członków zarządu i Rady Nadzorczej, no w takiej sytuacji również możemy mieć no, obniżony poziom przekonania co do inwestycji i wtedy też właśnie jesteśmy narażeni na sprzedawanie w panice. I no, cały czas jest ta gotówka, nie wiadomo do końca, co oni z nią zrobią, już powiedzieli, że jej po prostu nie rozdadzą. To być może jest dobra wiadomość, także trzeba poczekać, żeby jakieś decyzje podejmować. Na pewno w tym momencie nie jestem przekonany na tyle, żeby inwestować. I jeszcze raz podkreślam, najprawdopodobniej nigdy nie zainwestuję w tą spółkę, no chyba że spadnie, nie wiem, do 2 groszy za akcję, wtedy będzie to tak zwany no-brainer. No może przesadzam, jakiś pewnie niższa granica jest, znaczy jakaś wyższy poziom ceny, przy którym już byłby to tak zwany no-brainer, ale na tym poziomie jeszcze nie. Na poziomach sprzed pandemii już byłoby to bardziej uzasadnione, no właśnie z tego względu, że mają te nowe moce produkcyjne, więc być może można się spodziewać, że spółka jest warta więcej. Także to by było na tyle. Ja dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli zostaliście aż do końca i uznajecie, że te filmy wnoszą jakąś wartość dodaną, zachęcam do subskrypcji, dajcie łapkę w górę, to pomoże tym filmom dotrzeć do szerszej publiczności. Także jeszcze raz dzięki i do zobaczenia następnym razem.